Typer mundialowy, tylko Ekstraklasa, druga kolejka spotkań. Po pierwszej rundzie spotkań myślę, że część z nas może być zadowolona, część nieco mniej, natomiast pełna klasyfikacja będzie w następnych podcastach. My jako Polacy i nasz naród możemy być tak umiarkowanie zadowoleni. Niektórzy są niezadowoleni po spotkaniu, po remisie z Meksykiem. Nietrafiony Roberta Lewandowskiego, lekki zawód, a może nawet i duży zawód. Natomiast my typujemy kolejną rundę spotkań mundialu, całego mundialu. Przypominamy także o naszym typerze mundialowym na naszym Facebooku, na naszej stronie internetowej. Możecie także typować najlepszego typera z naszej trójki. Kto, kto z nas najlepiej wytypuje, to na koniec mundialu dostanie jakąś fajną nagrodę. Także piszcie w komentarzach na YouTubie, subskrybujcie, łapkujcie i zakładajcie konta Noblebet na mundial z doładowaniem nawet do pięćdziesięciu złotych. Link w opisie. Eee, nie przywitałem jeszcze chłopaków. Eee, Krystian Mazur i Kamil Wasiek, Czech Słowaki.
Cześć.
Eee, zacznijmy może od typowania Krystiana standardowo. Jak tam, Krystian, typujesz następną rundę spotkań na mundialu?
A więc typuję tak. Katar, Senegal, wygrana Senegalu. Holandia, Ekwador, remis. Walia, Iran, dam tutaj zwycięstwo Walii. Anglia, U S A, remis. Polska, Arabia, wygra Polska. Argentyna, Meksyk, wygra Argentyna. Tunezja, Australia, tu wygra Tunezja. Francja, Dania, a tu nóż widelec postawię na remis. Grupa E to będzie Japonia, Kostaryka, postawię na Japonię. Hiszpania, Niemcy, postawię na Hiszpanię. Belgia, Maroko, postawię na Belgię. Chorwacja, Kanada, remis. Kamerun, Serbia, remis. Brazylia, Szwajcaria, wygrana Brazylii. Korea, Ghana, remis. I Portugalia, Urugwaj, remis.
Tego typera, dzięki za twoje typy, tego typera ogólnie nagrywamy przed ostatnimi meczami tej rundy spotkań, z racji tego, że no musimy wam wrzucić troszeczkę wcześniej nasze typy i ogólnie typera, który już pojawił się na naszym Facebooku, także no mamy lekko utrudnione zadanie, bo nie znamy wszystkich rozstrzygnięć w pierwszej rundzie spotkań, zwłaszcza w ostatniej z grup. Kamil, teraz może twoje typy, jak tam typujesz tą rundę spotkań?
Jeśli chodzi o grupę A, myślę podobnie jak Krystian. Jeśli wchodząc w szczegóły, wydaje mi się, że Katar zagra wiele lepszy mecz niż mecz otwarcia, ale że to nie wystarczy na Senegal, więc typuję zwycięstwo Senegalu. Holandia, Ekwador, wydaje mi się, że będzie to bardzo fajne, ofensywne spotkanie, że Ekwador się mocno postawi, też zaryzykuje remis. Już przechodzę na grupę B. W grupie B Walia, Iran i Anglia, Stany Zjednoczone. Walia, Iran typuje zwycięstwo Walii, natomiast Anglia, Stany Zjednoczone typuje zwycięstwo Anglii.
Grupa C, no niestety myślę, że zremisujemy z Arabią, a nie wygramy. Obym się mylił, obyśmy wygrali. Obym się mylił w pozytywną stronę, że wygramy, a nie żebym się pomylił, że przegramy. Argentyna, Meksyk, wydaje mi się, że Argentyna wysoko wygra spotkanie dla siebie o wszystko po porażce z Arabią Saudyjską. Mi się wydaje, że wysoko pokona Meksyk. Grupa D, Tunezja, Australia. Wydaje mi się, że tu będzie takie spotkanie na remis z lekkim wskazaniem może na Tunezję. Francja, Dania, zwycięstwo Francji. Grupa E, Japonia, Kostaryka, zwycięstwo Japonii. Wydaje mi się, że Kostaryka to jest aktualnie jedna z najsłabszych drużyn na tym mundialu. Hiszpania, Niemcy, remis. Grupa F, Belgia, Maroko i Chorwacja, Kanada, zwycięstwo Belgii, mimo że Maroko się fajnie zaprezentowało z Chorwacją. I Chorwacja, Kanada. Wydaje mi się, że będzie kolejne dobre spotkanie Kanady, ale że jednak Chorwacja troszeczkę na pewno rozdrażniona tylko remisem z Maroko wygra z reprezentacją Kanady i przybliży się mocno do awansu do jednej ósmej finału. Grupa G, Kamerun, Serbia. Ciężko mi powiedzieć, bo tak jak wiemy, nie wiemy jeszcze jak gra Serbia, nie wiemy jak gra Brazylia, bo nagrywamy przed rozpoczęciem tego spotkania. Natomiast Kamerun dzisiaj zagrał całkiem fajnie ze Szwajcarią, szczególnie w pierwszej połowie. W drugiej połowie troszeczkę miał mniej argumentów. No ja tu zaryzykuję remis w tym spotkaniu, mimo że Serbia w bardzo mocnym składzie przyjeżdża, przyjechała na ten mundial. I zwycięstwo Braza- Brazylii ze Szwajcarią. Grupa H, Korea Południowa, Ghana. Zaryzykuję zwycięstwo Korei Południowej. I Portugalia, Urugwaj. Wydaje mi się, że może być spotkanie na remis.
Dobra, dzięki za Twoje typy. Ja pojadę od początku, tak jak po kolei będą spotkania w kolejnych dniach, niekoniecznie grupowo, bo tak sobie zapisałem, będzie mi łatwiej po prostu czytać. Drugą rundę spotkań zaczniemy od spotkania Walii z Iranem, to będzie pierwsze spotkanie piątkowe bodajże. Wydaje mi się, że tutaj ugra, ugra ten mecz Walia. Drugie spotkanie piątkowe to Katar-Senegal i wygrana, myślę, bezproblemowo Senegalu. Katar mimo wszystko, myśleliśmy, że trochę więcej prezentuje, jednak są bardzo słabi. Holandia z Ekwadorem, myślę, że może być mecz na remis. Anglia, U S A, wygrana Anglii i to są wszystkie mecze piątkowe. Mecze sobotnie Tunezja, Australia. Ciężki do wytypowania spotkania, według mnie tu będzie remis. Polska, Arabia Saudyjska też dam na remis. Francja z Danią, myślę, że wygrana Francji i Argentyna z Meksykiem będzie remis. Też bym coś takiego obstawił. Myślę, że mogą być niespodzianki właśnie w naszej grupie. Jak, jak zwykle Polacy będą w takiej grupie, bo musi być ciekawie.
Kolejne spotkania i bodajże to są spotkania niedzielne. Japonia, Kostaryka, jedynka na Japonię tutaj postawiona, Belgia, Maroko na Belgię, Chorwacja z Kanadą będzie grać. Myślę, że tutaj będzie wygrana Chorwacji. Mimo wszystko uważam, że po świetnym meczu Kanady w pierwszej rundzie to drugi raz tak dobrze nie zagrają, więc myślę, że Chorwacja wygra. Hiszpania, Niemcy. Hmm. Obstawiam remis, natomiast no tutaj Niemcy będą podrażnieni, Hiszpanie są w gazie, natomiast miło by było, jakby Hiszpania wygrała z Niemcami i wyrzuciła z turnieju, ale jakby miał stawiać, no to na remis. I ostatnia, ostatni, ostatni dzień i ostatnie zmagania, tak jakby jeśli chodzi o dwie ostatnie grupy, to wygrana według mnie Serbii z Kamerunem, wygrana Korei z Ganą i Brazylii ze Szwajcarią, a na koniec jeszcze z Portugalią Urugwaj remis bym tutaj dał. Jeśli chodzi o to spotkanie, to jest wszystko, jeśli chodzi o drugą serię spotkań. Standardowo przypominamy, żebyście typowali, nie zapomnieli wytypować przed jutrzejszymi spotkaniami drugiej serii spotkań. Wpadajcie do Noblebet, zakładajcie konta, wpadajcie na naszą stronę internetową. No i powodzenia Wam życzymy i oby, obyśmy w następnym typerze już byli zadowoleni, jeśli chodzi o wynik reprezentacji Polski z Arabią Saudyjską. Dzięki chłopaki za typera. Ja również dziękuję i
Dzięki.
Dzięki wielkie.
trzymajcie się. Cześć, na razie, pa.